Cześć, kurki. Jak leci? Co to za dupek? Całkiem dorodna czówka. Choć są i czarne owce. Palant. Ale w kupie jakoś ujdzie. Nie bójcie się, zaspokoję potrzeby was wszystkich. Od dzisiaj? Ty jesteś nowy? Możemy pogadać? Byle szybko, stary, mam robotę. Przygotujcie się, miłe panie, zaraz wracam. Czego? Słuchaj, koguciku. W kurniku jest 200 kur, a ja jestem już za stary, żeby się z Tobą bić. Daj mi 10 na osłody mych ostatnich dni. Tobie zostanie reszta. Spadaj, Pierdzielu, swoje już w życiu miałeś. Mam propozycję. Zróbmy wyścig do płotu. Daj mi tylko metr przewagi. Zwycięzca zgarnia cały dróg. Dobra, dam Ci nawet dwa metry. To jazda. O, żeż ty, mam już tego dość. Coś ty najlepszego zrobił. To już trzeci kogut pedał w tym tygodniu. Smaku rosołu to nie zmieni. No i? Najadłeś się tylko wstydą.